Witam, moi drodzy widzowie, krótki materiał dzisiaj i chyba FIBA specjalnie dla mnie to zrobiła, bo zaczęła wycinać i wrzucać pełne swoje konkursy, więc nie muszę wrzucać pełnej transmisji i szybciej się z tym uwiniemy. No i dzisiaj nagrywam dlatego, bo wysłaliście mi na grupie, bo wygrała tam osoba, której ja bym ni chuja nie obstawił tutaj na zwycięstwę. Zwycięzcę. No a teraz już odpalam materiał, żeby nie przedłużać, żebyście nie musieli długo słuchać mojego pierniczenia. Ale pamiętajcie, jeśli chcecie skakać wyżej albo chcecie pozbyć się kontuzji, zerknijcie na hadzbe.pl i zapraszam do trenowania ze mną. No więc, pierwsza paczka, David Carlos, gość, który jest bogiem na Filipinach, nie jest może wyróżniającym się jakoś super dunkerem, może pod względem takim, że nie skacze wyżej od innych, ale coś tam zawsze wsadza na tych konkursach i zdarzają mu się zwycięstwa z dużo lepszymi zawodnikami. Rzadko, bo chyba z jednym wygrał wcześniej konkurs, ale na początek mamy tutaj Skorpiona nad stojącą osobą. No zdziwiłbym się, gdyby pierwsza paka była tutaj nie push-offem, że tak powiem, ale naprawdę nie wygląda to najgorzej. No tak jak kiedyś jeszcze Jordan Kilganon robił Skorpiona, tak teraz właściwie każdy szanujący się dunker robi tego Skorpiona i nie wiem, czy to jest jakiś super turbo dobry wybór. No i co? Zaraz, to jest podpisane Taipei, a tu pisze Abu Dhabi. To jest to samo? O chuj tu chodzi. Dobra, jak będę nazywał ten materiał, to będę wiedział. No i Tony Crosby, gość, który ma 1,75 m albo mniej wzrostu. Właśnie dla niego, że tak powiem, komentuję ten materiał. On na co dzień zajmuje się, uwaga, slamballem, czyli robi te pojebane paki na trampolinach, no ale jednocześnie skacze ponad 50 cali. Wrzucił niedawno materiał, że tak w sumie od niechcenia, bez przygotowania się, wyrównał sobie największy wyskok Rivery. David Carlos 899. Ja bym osobiście dał mu same ósemki. Próba podania sobie pod nogą od tablicy i zobaczymy, do jakiej paki. Najważniejsze, że nie push off i jest tylko on i kosz. Ej, halo. Czy on próbował po prostu wsadzić dwoma rękami od tablicy? Nie wierzę. Albo jest nierozgrzany, albo ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Ogólnie nie widziałem tego konkursu, więc sam jestem ciekaw, co tutaj się wydarzyło i co się wydarzy. Okej, drop step, ale zakurwił. Tylko to jest dalej windmill. Na konkurs wsadów windmill. No nie interesuje mnie, że wsadzisz z miejsca windmilla, nie interesuje mnie, że wsadzisz z kroka. No kurwa, kaszanka bym tak powiedział, drodzy państwo. No oczywiście bym się zesrał, jakbym na żywo zobaczył, że ziomek niższy ode mnie robi sobie od niechcenia taką korbę. Ale No, to jest windmill, windmill na konkurs i nawet chcąc, nie chcąc, nie będąc fanem tego Skorpiona, no nie oceniłbym to wyżej niż Skorpion i siódemki. Okej, powiedzmy, że jury coś tutaj skumało i oceniło to niżej niż ten Skorpion. Trochę jak Predator wygląda i widać, że jest sporo niższy od tego. A Gustavo Hakin, ja pierdolę, nie wiem, co on tu robi, nie wiem, kto go tu wrzucił do tego konkursu, ale no nie radzi se chłop w tych konkursach. Ostatnio miał tyle pudeł, dopiero kilka dni temu oceniałem materiał, no i widać, że ani nie skacze wysoko, ani nie jest jakimś dobrym stylowo, jest z Brazylii, jest chyba po prostu tani, że tak powiem, w sprowadzeniu, ale nie nic specjalnego. T-double up nad dwoma osobami. No i szału nie ma, dupy nie urywa. Dla mnie bardziej, że tak powiem, efektownym wsadem był tutaj to oczywiście ten windmill z drop stepa, zrobiony przez gościa, który jest o pół metra niższy od niego, niż taki T-double up push-offik. Sam robiłem nad trzema osobami. Nad czterema osobami robiłem. I nie, no nie, no nie, no nie, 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 nie. Zobaczymy, jak ocenią. Siódemki były za windmilla 8, 8, 9. No by go piernik szczelił. Dziewiątkę za T-double upa nad dwoma osobami. Średnio bym powiedział. Aczkolwiek jest tutaj już malutki plusik dla FIBY, że widzimy konkurs w składzie, którego chyba wcześniej nie widzieliśmy. Jest tutaj znowu jakiś, znaczy jest tutaj jakiś miks zawodników. Coś się dzieje, nie wiem, co powiedzieć. No ale zobaczymy, jak to długo potrwa i jakieś nowe twarze pojawiły się w końcu na tych konkursach. Jedną ręką z narzutu, o Jezu, nad kucającymi osobami. Let's go, naprawdę? Let's go. No dobra. Dla mnie szóstka. W porównaniu do innych wsadów, no szóstka. Ewentualnie mogą go ocenić na 7, na takie minimum, jak był windmill Tony'ego Crosby'ego. No wysokość słaba. No i jedną ręką wsadzone. No not good, not good. 8, 8, 9. Troszkę za wysoko. Ja bym osobiście tyle nie dał. Ale zobaczymy, jak się ten konkurs rozwinie i kto tutaj wygra. Także zostańcie do końca, nabijcie mi troszkę watch time'u, żeby się ten kanał rozwijał. Patrzcie, tu gość ma podane. Jezu, Valerio de Castro mi wysłał znowu jakieś gówno.
Dobra, nieważne. No i co? No i mamy teraz naszego Predatora, Tony'ego Crosby'ego, który ma podane 132 wyskoku. A nie ma. Nie ma tyle wyskoku. Spójrzmy. Oj, oj, oj. Powiedzmy, że jest to windmill łokieć. Powiedzmy, bo oczywiście nie będzie tutaj windmilla. Podejrzewam, że będzie to zwykłe wyciągnięcie ręki do góry. No i jest trochę tego chyba windmilla. Spójrzmy sobie z innego ujęcia. No jest wysoko. No nie mogę powiedzieć, że jest nisko, ale no jest push-off stanowczy. Przez chwilkę był położony w locie. Nieźle, nieźle. Zdecydowanie najlepsza paka z tych wszystkich, które tutaj widzieliśmy. Ale czy to mnie jara? Nie jara, jestem starym po prostu grzybem. No widziałem, jak Lipek robi nad gościem na krześle windmilla łokcia, nad Kacpą, który ma 1,80 m wzrostu prawie. I Kacpa mu trzymał piłkę w jednej ręce nad głową. I on z tego robił windmilla łokcia. 10 lat temu. Więc no, oczywiście kosmiczna paka, ale na razie jeszcze nie trafiliśmy tutaj na taką pakę, żeby wiecie, fujara stanęła i żeby mnie ruszyło. O Jezu, próba calf windmilla nad stojącą osobą. No i nad stojącą osobą, czyli nad 170 cm, 175 cm gościem. Nie są to jakieś oczywiście wielkie cyfry. Nie wiem, czy to jest paka, która mu cokolwiek może dać. No i on popudłuje. To jest właśnie to. Gość wrzuca takie rzeczy na Instagramie, jakieś paki i tak dalej. W ogóle Brazylijczycy to trochę mają odklejone ogólnie w głowie. Właśnie ten Valerio de Castro, co mi wysłał teraz rolkę, próbuje mi udowodnić, że ma ponad metr wyskoku z miejsca i kładzie kamerę na ziemi i nagrywa w ten sposób, co mówię właśnie wam na Instagramie, że tak was ludzie oszukują z wyskokiem. A ja mu tłumaczę, no kurwa, za dużo tego widziałem i wiem, że nie ma. No on dalej wysyła, bo jest z Brazylii, jest hejtowany, bo nie jest z jakiegoś bogatszego kraju. No nie, no. No. No nie! No. Więc zerówki tutaj mamy i nic tutaj nie zobaczymy już od tego pana, podejrzewam, w konkursie. I kolejny konkurs stary, gdzie dałeś dupy. No niestety, no nie oszukujmy się, no. Albo jest gość nieprzygotowany, albo nie wiem totalnie, o co tutaj chodzi, ale pudłuje na potęgę. Jeśli nie jest w stanie zrobić tego wsadu w dwóch, trzech próbach, no to ojojoj, próba 360 z narzutu jedną ręką. Spudłowana. No niestety nie spodziewajmy się tutaj, że będzie 3-6 windmill. Nie spodziewajmy się, że będzie 3-6 pod nogą, 3-6 pompka. No niestety jest to dunker dość, że tak powiem, niskiej klasy. Mówiąc niskiej klasy, nie, że Ja uważam się za kogoś i tak dalej, no ale porównując do najlepszych dunkerów, no to to jest wsad, który no 500 razy lepsze wsady widzimy na rozgrzewkach NBA, gdzie to nie są konkursy wsadów, tylko rozgrzewki NBA. Dalej będę mówił, że no jednak od konkursów wsadów ja oczekuję czegoś więcej niż zobaczę u normalnego gracza. Taką 360 jest w stanie dać masa ludzi. W PLK chociażby. Masa ludzi w PLK, masa ludzi w NBA. Więc taka 3-6 z narzutu, no nie. Żeby to był jeszcze jakiś mocny plecak, jakaś pompka, albo nawet takie jakieś mocno wsadzone dwoma łapami 360 z jakąś odległością, tragedia. Chociażby jakbym miał z tyłu głowy T-Duba, który przy podobnym wzroście robił 3-6 plecaka i wiecie, jak to wyglądało. No nie. Zobaczymy sobie Tony'ego Crosby'ego. On tak widać jakoś tutaj, nie wiem, czy jest przygotowany, strasznie luźno podchodzi i pod nogą z kozła od niechcenia. No ale również, jeśli chodzi o gabaryty i ten wsad, zajebiście. Jeśli chodzi o sam wsad, ogólnie patrząc na to, co jest na świecie, no to bez szału. Tym bardziej, że no wcisnął tą pakę. A pamiętacie, jak Nate Robinson robił przy takim wzroście pod nogą na konkursie? Robił, próbował pół godziny. No słabo tutaj z wysokością, co i tak nie zmienia faktu, że kosmos. Na ten wzrost to jest kosmos. 998. Nawet nie najgorzej to ocenili w sumie. No bo wiadomo, oceniamy w stosunku do tych wsadów, co widzimy na konkursie. A czy widzimy tu coś takiego super turboszałowego, żeby nagle, nie wiem, ocenić to lepiej? No nie, no wszystkie są wsady, powiedzmy, na takim średnim, mocno średnim poziomie, ale przynajmniej konkurs jest dość na razie, powiedzmy, nie że wyrównany, ale no da się to jakoś, że tak powiem, o jaka tam dziunia, patrzcie, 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 tu, ale kurwa. Dobra, dla takich momentów warto oglądać. Idziemy dalej. Spójrzmy, czy jeszcze coś nas zaskoczy w tym konkursie. Może nas coś zaskoczy, ale na pewno to nie będzie Hakin. Chociaż patrzcie tu, a może to on akurat. BMW 1000 RR i Hayabusa z tyłu. Kurde, nie wiem, co bym wybrał. Hayabusę czy RR-kę. No powiem wam, że obydwie maszyny by mnie tak sponiewierały, żebyśmy się tutaj już na pewno nie widzieli na tych materiałach. Zresztą ja pamiętam, jak mi zabrali prawo jazdy za prędkość w aucie.
To kupiłem sobie motor Bandita 650 i też nie miałem prawa jazdy. No i fajnie się jeździło. If you know what I mean. No, więc sprzedałem, bo stwierdziłem, że jestem za głupi, jak zacząłem jeździć, że tak powiem, ekstremalnie w koszulce na ramionczkach i stwierdziłem, że jeszcze jestem na to za głupi. Za bardzo lubię jeździć szybko. No więc spójrzmy teraz. Dobrze, że gość ma flesza, przynajmniej widać, że nagrywa, ale teraz mamy przerwę. 2 godziny na ustawianie motorów. No kurwa, gościu. Proszę cię. A jeszcze spróbuj taki porządny sprzęt zarysować. Najgorsze jest, że te motory są tutaj, że tak powiem, po chuj, po nic. Bo i tak pewnie postawi jakąś osobę przed te motory, albo nie wiem, co on tutaj zrobi i poleci push-off. No cały czas chłopu zleciał. No czy to jest mądre, czy to jest głupie, ja nie wiem. No i przypierdoli push-offa z szyi. No ludzie, no to jakieś jest... No kurwa, no nie, no po prostu kurwa, no nie. No i patrzcie, jeszcze chciałbym, żeby spudłował. To jest szczyt po prostu wszystkiego, godzinę, albo jeszcze motor jakiś rozjebał. O Jezu, tak jest. To jest piękne po prostu. Próbować godzin, w sensie ustawiać godzinę motory i nie wyrobić się w czasie. No, to jest żenada. No nie, no nie. Ja oczywiście jestem za tym, żeby nowe osoby były na FIBach, ale widać, że tu jest gość kolejny raz i jest tak totalnie nieprzygotowany. Nie ma po prostu wsadów, które jest w stanie wsadzić tam w kilku próbach, no i widać, że już no dostał swoją szansę, ale nie radzi se na tych konkursach fibowskich. Tragedia. Istna tragedia. No dla niego pewnie jakby wygrał te pieniążki albo dostał pieniążki, to przepotężne pieniądze tam w tej Brazylii. Tony Crosby, kurwa, stylowa. Uuu, kogoś tu boli kolano, że robi izometrię na jednej nodze. O, no dobra, zobaczmy, co jeszcze masz tam do pokazania. Ale na razie mamy dwóch niesamowitych finalistów. Na to wygląda, że finalistami tutaj będzie, uwaga, Tony Crosby i nasz kolega z Filipin, David Carlos. No nie mówcie, że będzie wykorzystywał motory. Ja pierdolę. Karny kutas za chujowe parkowanie. Jedź pan tym motorem już stąd. Dejcie tu jakieś zrobić wsady. Po co tak przedłużać? Po co? Po co? No wiem, no fajnie, tylko chłopie, jak już ściągają auto, motor i tak dalej, to musisz mieć to jako pewniaka, że to wsadzisz. Okej, pojawia się większa liczba osób, ale wiecie, co się spodziewam po nim?
Wsad jedną ręką, wsad dwoma rękami. Nic więcej się nie spodziewam. Ale co on tutaj? Przywiózł całą rodzinę ze sobą? Ekipę z Filipin? U, proszę. Uuu, ale ma usta. Czysta rozpusta. Dobra, lecimy dalej. Spójrzmy. Pyk. Jest. Push-off był strasznie długi. Strasznie długi. Było widać, że... Uspokój się, chłopie. Ale fan klub masz straszny. No tak, no oni go tam traktują jak prezydenta, ambasadora koszykówki, no bo na Filipinach koszykówka to jest, można powiedzieć, sport narodowy, więc to jest ich pupilek. No straszny push-off. Długo tutaj pchał. Widać, jak mocno pchał do jajek i jest to... Oj, oj, oj. Chyba w życiu tak wysoko nie był. No, wsadził czysto, ale ogólnie wsad brzydki. Dziesiątki, dziesiątki. Nie, panowie. No nie. No wiecie, kiedy jest push-off. Macie powtórkę nawet, żeby to zobaczyć. No nie. A to ziewanie generalnie wszystko pokazuje. Tu się chłop grzeje, bo musiał długo stać, ale ma długie łapy, widać. Skacze, jest wariatem, ale ma długie łapy w opór. No i spójrzmy, co Tony Crosby nam tutaj przyszykował. Ty, a gdzie masz piłkę? Ustawił sobie już gościa? Nawet nie widziałem. Tak. He. No i co? Double upa. Ale wiecie co? Gość robi push-offa przy double upie. Zobaczcie, jakiego boosta dostaje, jak lewą ręką pcha w piłę. Nie wiem, czy z tego ujęcia będzie to widać. Dwoma rękami. Najpierw pierdolnie dwoma rękami tą piłę, dostaje boosta i wtedy po booście na kurwie, ale ze straszną mocą napierdala. No ma zapasu. Prawie łokieć. No, najlepszy wsad pewnie na razie z tych wszystkich. No i nie można tego ocenić tak samo, jak ten wsad jedną ręką, który przed chwilą był u Dawida Carlosa. No po prostu nie, bo po prostu aż nie wypada, aż głupio dać za odpycha takiego oczywiście większego sporo i wsad jedną ręką niż za podnogą nad stojącą osobą, jaki to by ten double up już nie był. No po prostu nie. No ale teraz już przechodzimy do takiego momentu, że coraz tych wsadów będzie bardziej im brakować i zobaczymy, kto tutaj ma w zanadrzu jeszcze coś na koniec. Kurwa, drabinę, będą mierzyć kosze, malować tablice, co to się stanęło? No i zobaczymy, co za pakę tutaj nam pokaże Carlos, ale na pewno będzie push-off. Chłop bez push-off Bez push-offa po prostu nie istnieje. No ogólnie, gdyby zrobili konkurs wsadów bez push-offów i skakania nad ludźmi, to naprawdę niewiele osób byłoby sobie w stanie poradzić, bo po prostu nie. No jest piłka na łbie. No będzie to wsad chyba dwoma piłkami. Push-off, lewą ręką wsadzi to, co jest nad obręczą. I widzieliśmy to u Chińczyka. Tylko czy to będzie zrobione tak jak u Chińczyka? Chłop na drabinie. O! Takie wysokości, jakby łapał gość, co stoi na drabinie, ten Hakim Joaquin z Brazylii. No to by paki sadził, to się zgodzę. Jest chłop obsrany. Widzieliście, ile go poprawił? Tyle. Czy to coś zmienia? W głowie na pewno. Ogólnie raczej nie. No ale spójrzmy. Spójrzmy. No ja pierdolę. Na jakim styku to wsadził, ale wsadził. I jeszcze te reakcje jego, wiecie, już nie tylko jego. Już nie tylko jego. Tylko całego fanklubu. A, porucha na pewno, jak wróci na Filipiny. Ale wiecie co? Wyobraźcie sobie, że Grabo bierze taki swój fanklub i fanklub cieszy się tak jak Grabo. Ja pierdzielę, co by się tam działo na tym boisku. No, nie zmienia faktu, że gość to wsadził. Wcisnął, wsadził, nieważne. Panie, uspokój się, weź. A nie, w sumie dobra, weźmy dobrą fotę. Dziesiątki. No, czy dziesiątki? Dziesiątki może bym nie dał. Co nie zmienia faktu, że muszą dać teraz dziesiątki, bo to faktycznie była najtrudniejsza paka z tych wszystkich. Niepiękna, ale też no najlepsza. No jaki jest ten konkurs, to jest. A tutaj znowu będzie chyba skakał nad kimś, bo nie ma piłki przy sobie. Tony Crosby. I spójrzmy, co on tu spróbuje zrobić. Co jeszcze ma w repertuarze? Ma coś przygotowanego, czy... O Jezu, próba pod dupą, ale z bardzo chujowej pozycji. Próbuje całkowicie inaczej robić pod dupą niż większość osób. Próbuje nabiegać na wprost kosza i nie wydaje mi się, że mu się to uda. Nabiegając z prawej strony, próbuje robić pod dupą z prawej strony. Jak kurwa niewygodnie się ustawił. Pamiętam jak uczyliśmy się z Grabo robić pod dupą na dolnej wiele lat temu, jak go trenowałem.
No to też kombinowaliśmy właśnie z nabiegami z tej strony i zawsze ta piłka uciekała z boku i przelatywała nad obręczą. Niestety, prosta rzecz. Jak ktoś ma naskok prawa, lewa i wsadza prawą ręką, musi nabiegać z lewej strony pod delikatnym kątem, bo tak jest wygodnie i nie trzeba robić rotacji całym ciałem. Jak dochodzi ta rotacja, no to wychodzi tutaj straszny cyrk. Tym bardziej, że widać, że Tony Crosby poszedł tutaj na żywioł i już chyba odpuścił. To już wiem, jak ten konkurs się potoczył. Oj, Tony, Tony. Coś ty kurwa zrobił. Ja cię proszę. No, aczkolwiek musiał wydzierać pakę na dziesiątki, skoro ocenili temu Carlosowi tamte wsady tak wysoko. Ja pierdolę. Nie wiem, co tutaj mam powiedzieć na koniec. Konkurs jaki był, taki był. Ja pierdolę, co chłop będzie siadał dzisiaj, to... Na razie, dzięki wielkie, ja wyłączam to i idę na trening. Nara, siema.